Dzisiaj będę miał odcinek Q&A, to znaczy question and answer, gdzie będę odpowiadał na wasze pytania, które zadaliście na mojej stronie na Facebooku. Dostałem ponad 300 pytań, to oczywiście nie będę mógł odpowiedzieć na je wszystkie. To pierwsze pytanie jest od Bartka i on pytał, skąd pomysł na kanał Dave z Ameryki? To jest bardzo dobre pytanie i myślę, że najlepsza odpowiedź jest to, że przez moje całe życie to myślałem o kulturze, myślałem o języku, przez to, że to było taki bardzo duża część mojego życia, że w domu byliśmy Polakami, na zewnątrz byłem Amerykaninem, albo przynajmniej starałem się być i oczywiście zawsze przez całe życie posługiwałem się dwoma językami, angielski i polski, i przez całe życie odczuwałem te różnice kulturowe. Ale dopiero jak zacząłem żyć w Polsce jako dorosły, to tak naprawdę widziałem te różnice i często ludzie pytali mnie, hej, czemu przyjechałeś do Polski, albo co myślisz o Polsce, albo jak jest w Stanach. I wiem, że ogólnie to jest interesujący temat i ludzie zawsze zadawali te same pytania i często byli zdziwieni, jakie odpowiedzi miałem dla nich. To wreszcie moja była dziewczyna, która jest Polką, ona powiedziała, że hej, powinieneś napisać książkę o tym i pomyślałem, a ja nie wiem. A potem później coś zacząłem pisać i szukałem inspiracji na YouTubie i po prostu nie mogłem znaleźć taki content, którą robię teraz. I pomyślałem, jak tego nie ma, to chyba ja muszę to zrobić. Ja nawet nie chciałem stworzyć kanału. Chyba czułem, że to był mój obowiązek i że jak nikt inny tego nie będzie robił, to chyba ja muszę to robić. I tak naprawdę nigdy nie wiedziałem, o czym mój kanał będzie tak dokładnie. Nawet do dzisiaj nie wiem dokładnie, o czym jest mój kanał, tylko mogę powiedzieć, że to jest o kulturze, o Polsce, o Stanach i tak jak porównywać te kraje i oczywiście te języki też. Drugie pytanie, czy masz nazwisko z Ameryki? Nie, ten z to jest tak jak skrót od mojego drugiego imienia. To jest Zbyszek tak naprawdę. I Ameryki tak naprawdę jest amerycki, ale po prostu zmieniłem to S, żeby, wiesz, żeby to lepiej brzmiało. Następne pytanie, ile krajów odwiedziłeś? Wiesz co, ja nie jestem pewny, tylko odwiedziłem kraje w Europie tak naprawdę. Oczywiście byłem w Stanach, byłem w Meksyku, byłem w Kanadzie i też byłem w niektórych miejscach w Karaibach, ale tylko tam i w Europie. Ja myślę, że odwiedziłem tak jak prawie każdy kraj w Europie, ale nigdzie indziej nie byłem. Czy mówisz w jakimś języku oprócz polskiego i angielskiego? Trochę mówię po hiszpańsku, ale oczywiście jestem początkujący, ale chyba mogę się dogadać. Piotr się pyta, jaki polski zespół muzyczny jest twój ulubionym? A wiesz co, jak byłem młodszy, tak jak Jeszcze w roku 2000 to uwielbiałem Kazika i nadal uważam, że te takie stare jego piosenki to były najlepsze. To było naprawdę super. Uwielbiam Kazika, szczególnie z tamtych latach. Ale teraz nie wiem, czy mam jakąś ulubioną grupę albo ulubionego piosenkarza. Mój tata zawsze słuchał Lady Pank, to częściowo lubię Lady Pank, przez to, że to mi przypomina mojego dzieciństwa. Ostatnio przez jakiś wasz komentarz to odkryłem takiego polskiego rapera Funky Polak. On jest też dobry. Nie wiem, czy mam jeden ulubiony zespół, ale ogólnie bardzo lubię polską muzykę, ale chyba nie mam tak jak jednego piosenkarza, który mi się najbardziej podoba. Następne pytanie. Co cię najbardziej denerwuje w Polsce i Polakach? Myślę, że obsługa klienta. Oczywiście to się dużo zmieniło i jest dużo lepiej teraz niż kiedyś, ale nadal uważam, że jest słaba. Jaki stan jest najlepszy pod względem turystycznym i tak dalej w Stanach? Nie wiem, bo nigdy nie jeździłem po Stanach jako turysta. Ja byłem w ogóle zdziwiony, że ludzie przyjeżdżają do Stanów jako turyści. Ja uważam, że tam nic ciekawego nie ma, ale może przez to, że tam zawsze żyłem. Ulubione polskie danie. Nie wiem, bardzo lubię surówkę. Wiem, że może to nie jest danie, ale uwielbiam surówkę, wszystkie surówki. To jest świetny pomysł i zdrowe, i pyszne. Ja chyba lubię wszystko, co jest polskie tak naprawdę. Ja nie wiem, nawet te dziwne rzeczy, na przykład flaki lubię, tatar, galaretę, kaszankę. Bardzo lubię polskie zupy. Ja myślę, że w Polsce to znajdziesz tak jak milion różnych zup. Nie wiem, czy mam jakieś jedne ulubione danie. Bardzo lubię kopytka, albo pierogi, albo kluski śląskie. Takie rzeczy bardzo mi smakują. Albo polski barbecue, to jest pyszne. Na przykład karkówka, albo golonka. Mniej więcej wszystko polskie z grilla jest dobre. Czy Polak szybko wdroży się w realie w Stanach? To jest, jak wielkie problemy mogą być przez różnicę kulturową. Ja myślę, że jest mi trudno to powiedzieć przez to, że ja się wychowałem w Stanach, ale mimo wszystko zawsze tak jak uważałem, że na przykład my w domu jesteśmy Polakami i oni na zewnątrz są Amerykanami i że oni są inni, albo może gorsi i na początku szczególnie tak było. Oczywiście z czasem to się zmienia i się przyzwyczajasz do tego, ale myślę, że zawsze tak jest, że jak się przeprowadzisz do nowego kraju, jest inna kultura i szczególnie jak nawet nie wiesz, że ta kultura jest taka inna, to myślę, że może być trudno. Myślę, że ogólnie musisz być otwarty do innej kultury i do innego podejścia do życia i pamiętać, że niektóre rzeczy mogą ci się nie podobać, Ale musisz je zaakceptować przynajmniej, albo tolerować. I jak chcesz normalnie żyć na przykład z Amerykanami, to musisz przynajmniej trochę się zachowywać tak jak oni, bo inaczej to rzeczywiście może po prostu byś wyglądał trochę jak dziwak. Ale to nie znaczy, że nie możesz być sobą. Myślę, że tak powiem, że jak chcesz jechać i mieszkać w innym kraju, to musisz nauczyć się tej kultury i nie tylko języka. Jesteś dog person czy cat person? Definitely cat person. Czym jest dla ciebie odpowiedzialność? Ten kanał? Znaczy ogólnie to, co robię, ten Dave z Ameryki, to jest coś, co kocham, uwielbiam to, co robię. Uwielbiam nagrywać te filmiki dla was, a montować, może mniej, ale okej. I też oczywiście, żeby się zajmować takimi rzeczami, tak jak Facebook, Instagram, które są związane z moją marką, oczywiście z Dave z Ameryki. To jest odpowiedzialność, bo chcę coś dobrego dla was tworzyć. Chcę, żeby to było coś fajne, coś śmieszne, żebyście się uśmiechnęli, żebyście się pośmiali i żebyście czegoś nauczyli też. I oczywiście, żeby wam się podobało to, co tworzę. Czasami to nagrywam jakiś filmik i potem montuję ten filmik i myślę, o, tym razem to oni na pewno się obrażą. Ale ja myślę, wiesz, muszę być sobą też. I myślę, że to jest takie, myślę, że to jest chyba najtrudniejsza część tego wszystkiego, że chcę być sobą, chcę pożartować, chcę wam pokazać swoją osobowość, ale też czasami się martwię, co będziecie myśleć, że kogoś obrażę, a potem myślę, jak im się nie podoba, to nie moja wina. To myślę, że ogólnie mój kanał to jest największa odpowiedzialność dla mnie, ale też coś, co uwielbiam. Jakie pierogi najbardziej lubisz? Chyba mojej mamy. <laughs> Nie, na przykład zawsze my w domu robiliśmy pierogi z kapustą i z pieczarkami i z cebulą, ale moja mama, moja babcia, jak one robiły te wszystkie takie pierogi z kapustą, to to nie było takie kwaśne. Ja nie lubię, jak to jest kwaśne. Na przykład my w domu zawsze, jak robiliśmy bigos albo pierogi, to my płukaliśmy tą kiszoną kapustę i też dodawaliśmy trochę świeżej kapusty, żeby to nie było takie kwaśne. I tak naprawdę to mi nie smakuje w Polsce, jak te pierogi albo ten bigos to jest takie mega kwaśne. Ja tak, kto to je tak? Ja nie wiedziałem, że tak ludzie to jedzą. My w domu zawsze robiliśmy tam, żeby ta kapusta nie była taka kwaśna. Orientujesz się, co się dzieje w polityce w Polsce? Nie.
Nie bardzo. Wiem, że jest jakiś piss party. Ugh, co to jest? Jakiś coś golden shower? Albo może piece of shit party? Huh? Huh? Nie, ja nie wiem. Wiem, że ludzie narzekają, niektórzy mówią, że jest dobrze. Ja tak naprawdę nie wiem i nie chcę tutaj się mieszać w polityce. Coś tam wiem, ale niewystarczająco, żeby mieć opinię o tym. Jak ty robisz, że jesteś taki zajebisty? Okej, dziękuję, Rafał, ale myślę, że po prostu jestem sobą i dlatego jest ważne, żebyście wy też byli sobą. Ja myślę, że jak jesteś szczery i nie boisz się być sobą i pokazać wszystkim, kim ty jesteś, to wtedy ludzie to bardzo lubią. To po prostu jestem sobą i robię to, co ja chcę robić. Pamiętam, jak mój kanał zaczął się robić taki bardzo popularny, to tak za bardzo się martwiłem, co inni ludzie myślą, albo co oni by chcieli, żebym ja stworzył na moim kanale, a potem z czasem pomyślałem, nie, wiesz co, mnie to gówno obchodzi, co oni by chcieli, po prostu będę robił to, co ja chcę robić. I jak będzie się im podobało, to będzie im się podobało, jak nie, to mogą wypierdalać. To pewnie to słyszeliście dużo razy, ale jest prawda, bądź sobą. Lech czy Legia? Co to są jakieś piwa? Nie, żartuję. To jest chyba związane z piłką nożną. Wiesz co, ja w ogóle sportów nie oglądam, to mnie to nie obchodzi. Tyskie. Tomek zapytał, jak uważasz, czyja mentalność Amerykanów czy Polaków jest bardziej optymistyczna i generalnie pozytywnie nastawiona do życia? Wiesz co, nie wiem, ja myślałem, że ogólnie ludzie są ludzie i każdy jest taki sam i myślę, że to jest prawda ogólnie. I myślę, że wszędzie na świecie jest bardzo łatwe, żeby być negatywnym, żeby myśleć negatywnie, żeby być pesymistyczny i żeby myśleć, że nie wiem, wszystko jest źle, albo po prostu tak jak żyjesz swoje życie teraz, mimo to, że ci się może nie podoba, to nie można tego zmienić, takie jest życie. To myślę, że jest bardzo łatwo dla wszystkich wszędzie na świecie, żeby wpaść w taką pułapkę. I oczywiście w Stanach to też ludzie mogą być bardzo pesymistyczni. Wiesz, w Polsce mówią, że o, ludzie w Polsce narzekają. Może, ale myślę, że w Stanach oni mają takie podejście do życia, że oni zawsze mówią must be nice. To znaczy, że jak cokolwiek dobrego ci się stanie, to oni mówią must be nice. To znaczy, o, to musi być fajne dla ciebie, ale ja bym nie mógł tego osiągnąć. I takie jest myślenie często w Stanach. I to jest naprawdę niesamowite, bo w Stanach możesz mieć co chcesz. Jak patrzysz ogólnie, jaki sukces osiągają obcokrajowcy w Stanach, to możesz powiedzieć, że w Stanach możesz wszystko zrobić i wszystko załatwić i mieć co chcesz.
Ale myślę, że Amerykanie nie myślą w taki sposób. Często myślę, że ludzie by chcieli mieć wszystko za darmo, nie chcą nad tym pracować i często jak im mówiłem w Stanach, że na przykład miałem taką pracę i osiągnąłem taki sukces, albo byłem menadżerem, albo miałem swój biznes, albo na przykład zarobiłem ileś pieniędzy przez jakiś krótki czas, przez tą pracę, przez to, że wybrałem mieć taką pracę, którą miałem, to oni zawsze mówili: oh, well, must be nice. I wish I could do that. I ja tak pomyślałem, ale przecież ja ci o tym nie mówię, żeby się chwalić. Ja ci to mówię, żebyś ty sam pomyślał, że hej, ja też mogę to zrobić, ja też mogę to osiągnąć. Ale często ludzie tak nie myślą, nawet w Stanach i mówią, że nie, must be nice. Albo na przykład, że o, byłem w tym kraju, albo w tym kraju, albo odwiedziłem Europę, albo nawet mieszkałem w Europie i ludzie mówią: oh, must be nice, I wish I could do that. Ja tak mówię: nie, ale wy możecie. To myślę, że wszędzie na świecie jest bardzo łatwo, żeby myśleć tak negatywnie, ale mimo wszystko myślę, że mogę powiedzieć, że może w Stanach ludzie są bardziej optymistyczni. Może. I też myślę, że ogólnie ludzie w Stanach tak jak naprawdę próbują być mili dla innych. To jest takie bardzo ważne dla nich, żeby być mili i żeby coś dobrego zrobić dla innego człowieka, żeby ten człowiek wtedy coś dobrego zrobił dla kogoś innego. Pamiętam, kiedyś byłem na stacji benzynowej i było jakieś takie małe święto. Nie, nic ważnego. Miałem piwo i taki facet przede mną już płacił, ale nie chciałem trzymać to piwo. To ja tak: hej, czy mogę postawić moje piwo tutaj? Tak przy nim, gdzie on płacił. Ja powiedziałem: tak, oczywiście. On zapłacił, poszedł sobie, podeszłem, żeby zapłacić, a ta pani powiedziała, że nie, nie, już ten facet przed tobą już zapłacił za twoje piwo. Ja tak: co? I potem się tak odwróciłem, on już wychodził i on tak po prostu do mnie machnął i powiedział: ej, wszystkiego najlepszego z okazji tego święta. I przez to po prostu się czułem, że wiesz, jak ktoś był dobry dla mnie, to teraz ja muszę być dobry dla kogoś innego. A czasami w Polsce się czuję, że oni tak, no ja mu tu kurwa pokażę. I potem tak ciągle jest, że ktoś jest niemiły i potem każdy jest niemiły do innych ludzi. To jest tak jak taka duża kula śniegu i coś tak toczy. I to jest ważne, żeby pomyśleć, czy chcemy mieszkać w społeczeństwie, gdzie jesteśmy mili dla innych ludzi, czy chcemy mieszkać w społeczeństwie, gdzie jesteśmy chamscy dla innych ludzi. I myślę, że pod tym względem to jest różnica między jak ludzie się zachowują w Stanach i w Polsce. Ale też wiem, że to się zmienia w Polsce. Ile masz lat? 35. Kamil tutaj pyta, masz dużego siura? To mogę powiedzieć, I'm not sure, huh? Nie, to jest taki, wiesz, średni. Michał pyta, czy często zmagasz się z skutkami bycia sławnym? Ja nie myślę, że jestem sławny, po pierwsze. Jestem po prostu jakimś youtuberem. Brad Pitt to jest sławny. I ja nawet nie mieszkam w Polsce, to ja nawet nie myślę o tym. Marta pyta, wolisz mentalność Polaków w Polsce czy Amerykanów w USA?
A ja nie wiem, to jest trudno powiedzieć. Wiesz co, ja po prostu myślę tak, jak ja myślę i to jest dziwne, bo to jest taka mieszanka między polskim myśleniem i amerykańskim myśleniem i czasami nawet nie wiem, która część jest która część. I też oczywiście inni ludzie w innych stanach mają różne mentalności. Ja mieszkałem w trzech różnych stanach, gdzie ludzie też mieli inne mentalności. A to myślę, że czasami ludzie z południa mnie wkurzają, czasami ludzie z północy mnie wkurzają, czasami Polacy mnie wkurzają, czasami Amerykanie ogólnie mnie wkurzają. To myślę, że po prostu jestem prawdziwym Polakiem, bo tylko tak narzekam cały czas. Violeta pisze, czy jak jesteś w Polsce, to tęsknisz za USA? Nie. Nie. Definitely not. Dopiero jak zacząłem żyć poza Stanami, to tak się dowiedziałem, że tam nic nie ma dla mnie ogólnie. To styl życia w Stanach to jest dla mnie, nie jest w porządku. Mi się nie podoba. Bym powiedział, że tylko tęsknię za tym, że ludzie w Stanach są bardziej otwarci i przez to życie się wydaje bardziej pozytywne i ludzie się wydają bardziej mili, przez to, że wszędzie, gdzie idziesz, to ludzie są mili, otwarci i każdy ze sobą rozmawia i że ludzie się uśmiechają, to akurat za tym tak, tęsknię, ale oprócz tego to chyba nie. Tomek tutaj napisał: Dave, co cię najbardziej śmieszy w Polakach? Jakie ich zachowania, powiedzenia i tak dalej. Ja nie wiem, ja myślę, że ogólnie, tak jak myślę o Polsce i o Polakach, to tak jak jednocześnie to kocham i tak jak uwielbiam tacy, jacy Polacy są, nawet jak mnie wkurzają, a i w ten sam czas to po prostu myślę, że to jest śmieszne i takie inne, takie całkiem inne niż jak Amerykanie się zachowują. I może przez to to jest śmieszne. Myślę, że najśmieszniejsze jest to, że Polacy tak jak nie boją się być chamscy. Że jak Polak coś walnie, to po prostu ja myślę o tym, ja tak <laughs> nikt by tego nie powiedział w Stanach. A w Polsce to tak jak bez problemu. Teraz jestem do tego przyzwyczajony, ale na początku to pomyślałem, jak oni mogą mówić takie rzeczy? A teraz po prostu myślę, good old Polish people, huh? Jaki jest twoim zdaniem najgorszy stan w USA? Ja nie wiem, większość? Ja bym powiedział, że może 45 stanów są najgorsze i może jest taki 5 dobrych. Czy młodej osobie, która zamierza wyemigrować do USA, polecasz ten ruch, czy raczej odradzasz? Wiesz co, ja myślę, że każdy powinien robić to, co on albo ona chce, bo to jest najważniejsze. Jak chcesz lecieć do Stanów, I chcesz tam mieszkać, to zrób to. Czemu nie? Osobiście bym powiedział, że może najpierw trzeba odwiedzić to miejsce i zobaczyć, jak ludzie tam naprawdę żyją. I oczywiście Stany to jest duży kraj, to możesz wybrać, gdzie chcesz mieszkać. Ja znam dużo Polaków, którzy wyjechali do Stanów i oni są bardzo szczęśliwi i nie mogą sobie wyobrazić, żeby wrócić do Polski. Ale też nie możemy zapomnieć, że to nie jest tak, że tylko Polska i Stany istnieją. Nie, są inne kraje też. Ale jak chcesz mieszkać w Stanach, to czemu nie? Zrób to. Paweł tutaj napisał: Dave, wiele osób mówi, że obrażasz różne społeczności. Wiem, że to są żarty, ale ciekawi mnie, czy masz świadomość swojego nietypowego humoru, czy to bardziej różnica kulturowa w humorze. Nie, ja myślę, że po prostu jestem taki pojebany trochę, taki piu. Ja mam bardzo dziwne poczucie humoru. Ja myślę, że to jest może jakaś mieszanka między polskim humorem i amerykańskim humorem. I też przez to, że chyba sam jestem jakimś dziwakiem, to... Ale widocznie wam się podoba moje poczucie humoru, to ile tego trzeba być sobą. Konrad pisze: Dave, czy jak skończy się koronawirus, to czy zrobisz meetup w Polsce? Najlepiej w Warszawie. Pozdrawiam i całuję siostrę. Po pierwsze, what the fuck, całuję siostrę? Co to ma znaczyć? Ale żeby tak odpowiedzieć na pytanie, to tak, ja bym chciał się z wami spotkać, tylko nie wiem kiedy i jak, ale myślę, że to by było fajnie, żeby z wami się spotkać. Kacper pisze, co sądzisz o koloryzowaniu życia w USA? W sensie wszystko jest dobrze i nie ma problemów. Po pierwsze, kto takie rzeczy mówi? W Stanach nie jest tak dobrze. Czy nadal ludzie tak myślą? Chyba nie. Co najbardziej zaskoczyło cię w Polsce? Że ludzie się nie uśmiechają publicznie. Co uważasz o osobach, które biorą twoje żarty o Polakach na poważnie? Czy są tacy ludzie? Polskie naleśniki czy amerykańskie pancakes? Na pewno naleśniki. Te pancakes są niedobre, mi nie smakują. Czy masz jakieś dzieci? Nie. Wy jesteście moimi dziećmi. O. Iga napisała, lubisz żabki? Ten sklep czy te zwierzęta? Czy chyba te zwierzęta są okej, ja z nimi nie mam problemów. I te sklepy? Tak. Czy traktujesz YouTube jako część pracy? YouTube jest moja praca, ale uważam, że to jest też dla mnie trochę rozrywka. Niektóre części tej pracy to są trudniejsze. Ja myślę, że czasami ludzie myślą, że jak jesteś YouTuberem, to tak nic nie robisz, tylko tak nagrywasz filmy i tylko tyle. Ale nie, jest dużo pracy przy tym, bo trzeba nagrać ten filmik, trzeba to zmontować. Pewnie wiecie, nagrywam 4 filmiki co tydzień. To wiesz, to jest dużo pracy i oczywiście też, żeby mieć swoje te wszystkie social medias, Facebook, Instagram. Ale myślę, że najtrudniejsze w tym wszystkim jest, żeby wymyśleć nowe pomysły dla was. To jest dobre pytanie. Wiktor pyta, jakie seriale, filmy najbardziej lubisz? A seriale to chyba w tej chwili mój najulubiony serial to jest Rick and Morty i Better Call Saul.
Też przez długi czas bardzo mi się podobało Walking Dead, ale myślę, że to trochę się zrobiło gorsze teraz ostatnio. I chyba najbardziej mi się podobają filmy Tarantino. Tarantinowego może? Tarantinowskiego? Nie, nie wiem. Ale ogólnie jego filmy zawsze mi się podobają. Dawid się pyta, jakie masz zdanie na temat opieki medycznej w USA? Wiesz co, nie jestem pewny, bo nie mam wystarczająco informacji, a z tego co wiem, to ta służba zdrowia jest najlepsza w Stanach. Oni tam mają najlepsze lekarze i jak masz pieniądze, to to jest chyba najlepsze miejsce, żeby być w szpitalu albo żeby iść do lekarza, to właśnie Ameryka. Ale wiecie, jak to jest, że jak nie macie ubezpieczenia, nie macie pieniędzy, to chyba nie jest tak dobrze. I też wiem, że wszystko jest bardzo drogie w Stanach. To częściowo mi się podoba, że masz najlepszą obsługę, masz najlepszą medycynę, najlepszych doktorów, ale mi się nie podoba to, że to jest wszystko bardzo drogie. A oprócz tego to nie wiem, co mogę powiedzieć, bo tak naprawdę nie znam się na tyle, żeby mieć opinię, jakąś głębszą opinię przynajmniej. To dobra, to chyba wszystko na dzisiaj. Dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. A mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, co myśleliście. Dajcie kciuka do góry, podzielcie się tym filmikiem z waszą rodziną, z waszymi znajomymi. I ogólnie dzięki, że oglądacie mój kanał. I do następnego razu. Cześć!